Zdalne odłączenie rozrusznika brzmi trochę jak science fiction, a jednak jest jak najbardziej możliwe. Wystarczy, że w samochodzie zamontujemy lokalizator GPS wraz z przełącznikiem odcięcia rozrusznika i uruchomimy odpowiednią usługę. Rozrusznik a zapłon. Jaka jest różnica? Na początek musimy zrozumieć różnicę między odcinaniem lub odłączaniem rozrusznika a wyłączeniem zapłonu. Odłączenie rozrusznika nie pozwala na wyłączenie silnika pojazdu, który jest w ruchu. Rozrusznik zostanie zablokowany dopiero wtedy, gdy kierowca wyłączy pojazd i będzie chciał go uruchomić ponownie. Zdalne odłączenie lub odcinanie zapłonu jest praktyką niebezpieczną, ponieważ wiąże się to z wyłączeniem silnika pojazdu, niezależnie czy jest on w trakcie postoju lub podczas ruchu, co może doprowadzić do niebezpiecznej sytuacji na drodze. Dlatego w systemie IKOL umożliwiamy tylko zdalne odcięcie rozrusznika. Zdalne odłączanie rozrusznika. Jak to działa? Gdy samochód zostanie wyposażony w zdalny przełącznik odcięcia rozrusznika, użytkownik systemu może nim sterować w aplikacji IKOL Tracker. Wystarczy, że wciśnie symbol kłódki, która wyłączy lub uruchomi rozrusznik. Zdalne odcięcie rozrusznika. Jakie są zastosowania? Zdalna kontrola rozrusznika pełni przede wszystkim funkcję zabezpieczającą pojazd przed ponownym uruchomieniem. Jeśli samochód został skradziony lub przywłaszczony, mamy możliwość jego unieruchomienia i podjęcia działań zmierzających do odzyskania mienia. To bardzo przydatna funkcja dla właścicieli wypożyczalni samochodów, których klienci nie zapłacili za wynajem i nie oddali pojazdu na czas. Pojazd zostanie uruchomiony dopiero, gdy odpowiednia kwota zostanie uiszczona na koncie wypożyczalni. Zapraszamy do sprawdzenia naszej oferty na ikol.pl.